Jeśli nie lubisz igieł, a chciałbyś wziąć pod uwagę zabiegi medycyny estetycznej, to ten filmik będzie dla Ciebie. Opowiem Ci w nim o 6 sposobach do zabiegów bez użycia igieł. Na wstępie możecie się zastanawiać, dla kogo są te zabiegi nieiniekcyjne. Przede wszystkim, tak jak powiedziałam na początku, są to zabiegi dla osób, które obawiają się ukłuć, obawiają się igieł. Po drugie, dla osób, które nie chcą, żeby cokolwiek im podawać po prostu pod skórę za pomocą igieł, nie chcą takiej ingerencji z podawaniem preparatów igłami. Po trzecie, dla osób, które mają skłonności do alergii i często reagują dużymi obrzękami na cokolwiek się położy na skórę, a tym bardziej wprowadzi do skóry. Po czwarte, dla osób z chorobami autoimmunologicznymi. Zabiegi nieiniekcyjne bez jakiegokolwiek wprowadzania preparatu pod skórę będą zdecydowanie bezpieczniejsze dla takich osób. Po piąte, jako uzupełnienie terapii do zabiegów iniekcyjnych także możemy użyć zabiegów nieiniekcyjnych. Po szóste, jeśli są przeciwwskazania do wykonywania zabiegów tych iniekcyjnych, tutaj możemy się posłużyć zabiegami nieiniekcyjnymi. I po siódme, oczywiście po prostu chęć, wybór i swoje własne przemyślenia na ten temat. No dobra, powiedziałam Wam, jakie mogą być powody wyboru tych zabiegów nieiniekcyjnych, a teraz posłuchajcie, jakie są rodzaje zabiegów nieiniekcyjnych, które są warte rozważenia. Przede wszystkim, jeśli chodzi o małą inwazyjność zabiegów, ale dużą skuteczność w połączeniu z częstymi zabiegami, są to masaże twarzy, masaże kobido, joga twarzy, ćwiczenia. Wiem, że może to wydać się trochę dziwne, że o tym tutaj właśnie mówię, ale po prostu chciałam Wam znowu przypomnieć o tym, że zabiegi to nie są tylko urządzenia, to nie są tylko igły, ale masaże i ćwiczenia i rozluźnianie mięśni i skóry naprawdę przyniesie fajne rezultaty, jeśli chodzi o tą przyszłość i profilaktykę anti-aging. Po drugie, te słynne lasery. Lasery z grup ablacyjnych i nieablacyjnych. Ablacyjne, czyli takie, w których działamy także na tą część naskórka, odparowujemy tą skórę, robimy taki peeling mechaniczny i dochodzi do uszkodzenia skóry. I nieablacyjne, czyli takie, w których nie dochodzi do przerwania ciągłości skóry, nie dochodzi do uszkodzenia skóry, ale ta wiązka lasera przechodzi głębiej do skóry. Są to wszystkie zabiegi z rodzaju nieiniekcyjnych, niemniej jednak takie zabiegi laserowe ablacyjne także sprawiają, że po zabiegu wyglądamy mniej atrakcyjnie właśnie z powodu tego uszkodzenia skóry. Często jest tak, że po zabiegu dochodzimy do siebie nawet przez następny tydzień lub dwa, więc mimo, że jest to zabieg nieiniekcyjny, wcale nie znaczy, że jest nieinwazyjny. Tak samo w przypadku zabiegów nieablacyjnych. Mimo że tego uszkodzenia na skórze nie widać, to jednak jest taki stan zapalny w skórze, ale to, że go nie widać, wcale nie znaczy, że go nie ma. Mimo że jest nieiniekcyjny i mimo że nic nie widać na skórze, to wcale nie znaczy, że działa gorzej, dlatego warto go rozważyć, jeśli chodzi o poprawę jakości i jędrności skóry, albo też na przykład w przypadku rumienia i zmian naczynkowych na skórze. Kolejnym zabiegiem nieiniekcyjnym jest radiofrekwencja, ale jednak mikroigłowa.
I mimo że to nie jest taki typowy zabieg iniekcyjny, czyli nie ma tam wprowadzenia preparatu za pomocą igły, nie ma takiego ukucia, to jednak jest to urządzenie, które takie igiełki w sobie ma. To jest takie urządzenie, które na głowicy ma taki szereg igiełek, które wprowadza się do skóry, które uszkadzają tą skórę. To są takie mikronakłucia, one nie są głębokie, one nie zrobią nam krzywdy, ale będzie po takim zabiegu na pewno zaczerwienienie, na pewno będzie obrzęk i kilka dni będziemy potrzebować na to, żeby dojść do siebie. Taki zabieg byłby fajny w przypadku obszarów na twarzy czy na ciele, tam gdzie skóra jest wiotka. Najczęściej lubię taki zabieg właśnie przy drobnych zmarszczkach. Tutaj takie są zmarszczki harmonikowe na policzkach albo na okolicy oka. To jest super zabieg na dolną powiekę, ale także na szyję czy okolice ciała, tam gdzie właśnie jest taka ścieńczała skóra, pofałdowana, taka powiedzmy rolująca się. Tak samo ten zabieg jest fajny w przypadku leczenia blizn i rozstępów, czyli takich blizn najczęściej takich bardziej w poziomie skóry, tak żeby wygładzić tą okolicę, ale także w przypadku blizn potrądzikowych, także bardzo fajnie tutaj się sprawdza ten zabieg. Czwartym zabiegiem z gamy tych zabiegów nieiniekcyjnych są zabiegi z mikronakłuwaniem. I tutaj znowu w nazwie jest to mikronakłuwanie, ale to nakłuwanie nie jest czymś, czego należy się bać, więc myślę, że spokojnie jak ktoś boi się igieł, to może o takim zabiegu myśleć. Mikronakłuwanie to jest zabieg, gdzie jest urządzenie, które ma bardzo, bardzo dużo takich też pojedynczych igiełek, ale te igiełki naprawdę bardzo płyciutko, to są ułamki milimetrów, bardzo płyciutko przechodzą przez tą skórę i w zasadzie tak sobie jakby szorują na tej skórze. I znowu chodzi o tą poprawę struktury, poprawę jakości, o blizny w poziomie skóry, o rozstępy. Często możemy z tym mikronakłuwaniem połączyć zabiegi kosmetologiczne, jak na przykład z kwasami złuszczającymi, albo jak na przykład z regeneracją, z egzosomami i wtedy możemy zwiększyć tą wydajność zabiegu, łącząc je właśnie z preparatami, które podajemy na skórę. Te preparaty nie wejdą nigdzie głębiej, bo tak jak powiedziałam, to są ułamki milimetrów, jeśli chodzi o te nakłucia, ale jednak zawsze ta wierzchnia warstwa skóry troszkę się będzie mieć tą większą możliwość na regenerację i na stymulację. Piątym zabiegiem z zakresu zabiegów nieiniekcyjnych jest bardzo przyjemny zabieg masażu podciśnieniowego. Jest tutaj taka specjalna głowica, na pewno ją też znacie na ciało, ale też Wam powiem, że taka głowica jest także na twarz, która jakby złapie tą skórę, złapie tą tkankę i dzięki tym mikrodrganiom jest w stanie pobudzić nasze włókna kolagenowe do tego, żeby skóra pracowała, żeby zrobiła się jędrniejsza. Bardzo lubię ten zabieg, jeśli chodzi o efekty właśnie o dół twarzy. W sytuacjach, kiedy mamy skórę cienką, kiedy nie ma dużego opadania, tylko jest taka bardziej ścieńczała skóra i dlatego ona robi się tak pod palcami bardziej do wyciągnięcia, że jest taka bardziej, powiedzmy, ciastowata, jak takie zbytnio rozwodnione ciasto. Bardzo fajnie się sprawdza na ujędrnienie tej skóry. Minusem takiego zabiegu jest to, że trzeba go wykonywać bardzo często. Nie jest to raz, dwa, ani trzy razy. Jest to zabieg, który trzeba wykonać rzędu nawet 10-12 razy, przynajmniej raz w tygodniu, żeby te efekty były zauważalne. Ale jest to naprawdę bardzo przyjemny, bardzo komfortowy zabieg i myślę, że jeśli tylko macie czas do dyspozycji, to warto go rozważyć. Ostatnim, szóstym zabiegiem jest zabieg z wykorzystaniem ultradźwięków. Jest to zabieg, który cieszy się, powiedzmy, jeśli ktoś lubi ten zabieg, to go lubi, jeśli ktoś nie lubi tego zabiegu, to go nie lubi. Tutaj najczęściej ma znaczenie użyte urządzenie i jakość takiego urządzenia, także użyte parametry i obsługa tego urządzenia. Wiem, że ciężko jest Wam to sprawdzić, jakie jest urządzenie i jakie są parametry i trzeba zaufać osobie, która taki zabieg wykonuje, dlatego ważne jest to, żeby wybrać bardzo dobrze i rozsądnie klinikę, w której taki zabieg wykonujecie. Jest to zabieg, uważam, warty rozważenia, jeśli chodzi o dolną część twarzy, czyli tutaj chomiki, linia żuchwy i podbródek, a także w okolicy oka. Nie jest to zabieg dla wszystkich, nie jest to zabieg dla osób zbyt młodych i nie jest też to zabieg dla osób starszych. Powiedziałabym, że ta granica wieku między 35 a 55 lat i nie jest to też zabieg dla każdego rodzaju skóry. Tutaj musi być dobra kwalifikacja do tego, żebyście te efekty po prostu widzieli. Natomiast plusem jest to, że taki zabieg wykonujemy jeden raz w roku, a następnie możemy wykonywać inne zabiegi stymulujące, ale już po prostu z wykorzystaniem innych technologii i innych urządzeń wysokoenergetycznych. To byłoby na tyle, jeśli chodzi o te zabiegi nieiniekcyjne, czyli bez wykorzystywania igieł i strzykawki do zabiegu. To są te, które myślę, że są warte rozważenia. Natomiast podkreślę jeszcze raz, to co jest ważne w przypadku zabiegu z wykorzystaniem urządzeń wysokoenergetycznych, to jest rodzaj sprzętu i to, żeby to był sprzęt faktycznie dobrej jakości, dobór odpowiednich głowic, dobór odpowiednich parametrów zabiegowych, a także ilość i częstotliwość powtórzeń danego zabiegu, dlatego że jednak w większości z nich oprócz fal ultradźwiękowych potrzebnych jest naprawdę tych zabiegów przynajmniej kilka, jeśli nie kilkanaście, żeby ten efekt uzyskać, a efekt, który uzyskujemy, nie jest efektem wow, nie ma efektu metamorfozy. Są to zabiegi, które polegają na przebudowaniu skóry, na stymulacji skóry, dlatego musimy mieć do nich odpowiednie oczekiwania, żeby się po prostu nie zawieść. Jednak mimo wszystko są to zabiegi, które naprawdę gorąco polecam, jeśli chodzi o tą całą przygodę i profilaktykę w zakresie medycyny anti-aging. Jeśli chcielibyście dowiedzieć się więcej na temat zabiegów, które polecam i które nie są zabiegami iniekcyjnymi, a na przykład tymi, które możecie wykonać sami w domu, czyli domowe sposoby na zmarszczki bez użycia igieł, to zapraszam Was do tego filmiku, który się pojawi tutaj obok. Mam nadzieję, że także Wam się spodoba. Dzięki wielkie za dzisiaj, dajcie mi kciuk w górę. Pa!